Esbjerg Fight Night, lørdag den fireogtyvende februar i Blue Water Dokken.
Jesteśmy tuż po oficjalnym ważeniu przed galą Esbjerg Fight Night trzy, a ze mną Piotr Górski i Paweł Kryś, witajcie.
Witamy.
Witamy.
Piotrek, już jutro twój zawodowy debiut w M M A. Co cię skłoniło, żeby przejść z amatorskiego M M A do zawodowego, na zawodowstwo?
Prestiż i pieniądze.
Tylko?
No nie, nie tylko.
Adrenalina przede wszystkim.
Adrenalina. Lubię to.
No właśnie, ale tutaj y, przygotowania na pewno się też różniły czymś. E, dystans amatorski trzy razy trzy minuty, to masz trzy razy pięć minut. Jak się różniły przygotowania?
No, jestem bardzo dobrze przygotowany, mam nadzieję. Yy, trenuję w najlepszym klubie w Gorzowie. Yy, Kozak Gorzów. Także no, zobaczymy, jak to wyjdzie w walce.
A czy według ciebie, Paweł, jakby to jest odpowiedni moment, żeby Piotrek wszedł na, na zawodowstwo, dołączył do tego zaszczytnego grona?
Myślę, że za późno to robi, nie? W sensie takim, że Piotrek ma swoje lata, powinien to wcześniej już zrobić, więc to jest odpowiedni moment i jutro pokażemy, że, że tak.
W walce wieczoru, oczywiście.
Właśnie, a też, Paweł, miałeś, to jest zawodowy debiut, walka wieczoru, walka za granicą. Ilu miałeś zawodników twoich, którzy zawodowo walczyli za granicą?
Za granicą? No, mnie to miałem jeszcze trzech, trzech zawodników, którzy walczyli za, za, zawodowo za granicą.
Mhm. No ale tak, takiego chyba głośnego debiutu, ktoś miał głośniejszy debiut niż, niż Piotrek obecnie?
Yy, nie, Piotrek jest pierwszy, który ma, ma debiut za granicą i na tak, na, na tak fajnej, dobrej gali.
No właśnie, Piotrek, a ty biłeś się kiedykolwiek za granicą?
Nie, pierwszy raz.
No właśnie, pierwszy raz, a masz też świadomość, że jak będziesz tutaj wychodził, no to raczej publiczność nie będzie po twojej stronie. Nie wiem, będą na ciebie gwizdali, wyzywali, może pluli, może kamieniami rzucali, wiesz jak to jest.
Jak chcę, robią co chcą, ja zamykam i robię swoje. To, co mnie trenerzy nauczyli i to spróbuję wykorzystać w klatce.
A Paweł, ty masz świadomość, że, że na wyjeździe walczy się trudniej, wiadomo, ściany pomagają i masz taką świadomość, że, że nie wiem, musicie wygrać przed czasem, bo na punkty to może się tutaj nie udać?
Myślę, że się uda, to jest po pierwsze. Drugi raz, nie mamy żadnej tremy, bo generalnie walczymy zawsze na obcym terenie, nie?
Mhm.
Bardzo rzadko się zdarza, że walczymy u siebie, więc jesteśmy przy, przyzwyczajeni.
A Piotrek, masz właśnie tutaj, biłeś się na takiej hali, bo tu jest trzy tysiące, trzy tysiące osób. Biłeś się przy takiej dużej publiczności?
Nie, nie, pierwszy raz.
A co, już trema jest, jak widzisz taki obiekt wielki z tyłu?
Nie mogę się doczekać. <laughs>
No właśnie, Paweł, patrząc właśnie tutaj, gala w Blue Water Dokken, e, trzy tysiące ludzi, początkująca organizacja. W Polsce no chyba brakuje takich eventów, gdzieś tam są Śmieszne organizacje typu Babilon na trzysta osób w Międzyzdrojach, gdzie nie potrafią tego wypełnić. Jak myślisz właśnie, w czym tkwi sukces, że tutaj takie właśnie lokalne gale potrafią obiekty trzy tysiące czy nawet więcej wypełnić?
No, myślę, że to jest generalnie tutaj świeży sport, nie? U nas to jest wszystko rozwinięte, spowszedniało. Tutaj to jest takie coś na zasadzie wow w tym momencie.
Okej, już przechodząc do samej walki, Piotrek, twój przeciwnik, Milan, dużo bardziej doświadczony. Jak walczyć z takim przeciwnikiem?
No zobaczymy, czas pokaże. Yy, yy, klatka zweryfikuje. No zobaczymy, jak to będzie w środku.
A mm, <clears throat> Paweł, jakbyś właśnie ty określił tego zawodnika, to jest y, poziom taki, który do tej pory był u przeciwników Piotrka?
Myślę, że, że, że poziom jest podobny generalnie. Jest to zawodnik generalnie chwytający bardziej niż uderzający. Bardzo ma podobny styl, styl do Piotra. Generalnie szuka klinczu, szuka obalenia i próbuje załatwić sprawę w parterze.
A to jest, Piotrek, najmocniejszy przeciwnik w twojej całej karierze? Czy biłeś się z kimś mocniejszym?
No się okaże, co pokaże.
Ale tak patrząc na papiery, na to, to, co, to, co on do tej pory jakby ma przewalczone i na innych.
To słowa do trenera, bo <laughs>
No, myśl, myślę, że przeciwnik jest dostosowany do, do umiejętności Piotra.
No, Paweł?
Myślę, że nie jest, nie jest najgorszy, też nie jest najlepszy, nie? Chociaż tutaj, że tak powiem, lokalnie w Danii jest to, jest to gwiazda.
Tak, no jest, jest jakby tu pionierem tego M M A. Patrząc właśnie przez pryzmat tej walki, gdyby ci właśnie zawodowy, bo masz jeszcze później kolejną walkę amatorską, czy jeśli ta walka by zawodowa poszła po twojej myśli, to już potem do amatorskiego M M A nie wracasz, tylko już same zawodowe pojedynki, bo wiadomo, no pieniądze chyba nieporównywalnie lepsze są na zawodowstwie.
no, chyba zostanę, tu też zależy od trenerów, chyba zostanę w za- zawodowstwie, także to jest ten konik, będzie konik i, i będę w, w to szedł.
Masz jakiś cel?
No żeby wygrać, celem jest to, żeby
No ale w zawodowstwie, jak już przechodzisz, to wiesz, nie wiem, gdzieś chciałbyś dojść, trochę wiesz.
no wygrywać, <laughs> trenować w takim klubie jak trenuję i wygrywać.
Mhm. A ty, Paweł, jakby patrzysz przez, przez pryzmat, widzisz gdzieś u niego jakby, no wiadomo, no on już ma swoje lata, sufit gdzieś tam jakby, gdzie byś określił Piotrka, gdzie on może dojść? No do K S W, nie wiem, do Fenu.
Myślę, że zobaczymy to, jak, jak się okaże po, po jutrzejszej walce, nie? Czy, czy wytrzyma presję psychiczną i w jakim stylu zawalczy, nie? Ale my jesteśmy oczywiście otwarci, jeżeli Piotrek da radę, pokaże się z dobrej strony, idziemy dalej w zawodowstwo, szukamy lepszych wyzwań.
Okej, no bateria właśnie mi padła, także kończymy, resztę dogramy albo jutro, <laughs> albo, albo po walce.
Okej.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Esbjerg Fight Night, lørdag den fireogtyvende februar i Blue Water Dokken.